Cieszymy się z wygranej. Powodem myślę, że zaczęliśmy dobrze bronić zdecydowanie w drugiej połowie, z tego mieliśmy kilka łatwych rzutów. No i potem konsekwentnie w końcówce nie oddaliśmy przewagi, jeszcze ją powiększyliśmy, także myślę, że to było głównym powodem.
To zawsze może zadziałać w dwie strony, bo oczywiście chciałbym mieć w końcówkach wszystkich graczy do dyspozycji i wybierać na boisku tych, którzy są najlepiej dysponowani. Na szczęście zespół się nie podłamał tą sytuacją, tylko, tylko inni gracze bardzo dobrze weszli w jego buty, byli bardzo zaangażowani, dobrze grali w kluczowych momentach z bardzo dużym zaangażowaniem w obronie, też mądrze w ataku i to, ta sytuacja trudna na szczęście zmotywowała zespół. Był bardzo skuteczny w końcówce, jeżeli chodzi o atak. Ja jestem bardzo zadowolony z tego, że przez cały mecz funkcjonował bardzo dobrze w obronie i nie popełniał tam błędów, a wręcz wymuszał faule w ataku, dobrze, dobrze się prezentował i dawał bardzo dużo energii reszcie zespołu i rzeczywiście długo było tak, że czekaliśmy też w tym meczu na jego zdobycze punktowe i pokazał w końcówce, że też ma takie predyspozycje do tego, żeby, żeby w tych ważnych momentach brać dużo odpowiedzialności na siebie, także mam nadzieję, że to też go e, doda mu tam skrzydeł przed kolejnymi meczami. Musimy podejść z olbrzymią energią do każdego z tych meczów, czyli idąc krok po kroku, najpierw się koncentrujemy na Treflu. Myślę, że ten mecz z Gliwicami i początek sam, gdzie daliśmy dużo energii, daliśmy dobrą obronę i to zespół nakręciło na cały mecz, był takim dobrym no, krokiem we właściwą stronę i chcemy to samo podtrzymać, czyli chcemy być bardzo agresywni od początku meczu z Treflem. Na pewno to jest mocna drużyna i mają bardzo wielu zawodników w ataku o dużych umiejętnościach, ale, ale grając z takim zaangażowaniem, mam nadzieję, że, że będziemy wyglądali dobrze i krok po kroku będziemy się starali walczyć o kolejne zwycięstwo.
Tutaj Daniel Szymkiewicz, serdecznie zapraszam wszystkich w piątek o siedemnastej trzydzieści do Sisu Areny. Będziemy grali z Sopotem.